Pana zdaniem w przekonaniu Niemiec do zmiany decyzji w sprawie Leopardów?
Trójka leci, drogie dzieci.
No, użyli <clears throat> przekonującego argumentu.
Cały czas napierdzielają o tym, że trzeba dozbroić,
Nie, nie dowiemy się jakiego, ale, ale ta presja była potężna.
Pieniędzy?
trzeba dozbroić Ukrainę. Mm. <laughs> Czyli ach witaj, ach witaj nam wojenko. I, i no muszę dopowiedzieć parę rzeczy, bo, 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 bo krew mnie zalewa, nie? Tu tak znalazłem właśnie adekwatny czterowiersz, już go gdzieś tam puszczałem. Ech, to mi się tutaj ciągle coś wyłącza. Więc to jest czwarta centuria, pięćdziesiąty czterowiersz, czyli mamy czterdzieści pięć. Jak wiemy, czterdzieści pięć się kojarzy z czym? No z pokojem, bo trzydzieści dziewięć oczywiście oznacza wojnę. Liczba trzydzieści dziewięć w moim życiu się tu odcisnęła na wiele sposobów. Tam na jednym filmiku wam pokazywałem ten mój słynny wypadek z trzynastego sierpnia, gdzie uderzyłem w ciągnik jadący od numeru trzydzieści dziewięć. Ciągnik miał numer rejestracyjny K O C trzysta dziewięć, o ile kojarzę dobrze te, te początek, ale trzysta dziewięć to było chyba, nawet na pewno. I miałem rano, załatwiłem sobie wizytę u dentystki na trzeciego września, czyli trzy razy trzydzieści dziewięć. Mało tego, kierowca był spod numeru czterdzieści siedem, czyli A K czterdzieści siedem, nie? I ja w to ustrojstwo, on mi wyjechał, czyli jakby stanął mi na drodze i ja, że tak powiem, wyjebałem za siedem dwunasta, a urodzony dwunastego lipca, czyli odwrócenie, nie? Śmierć i zmartwychwstanie. Gdyż byłem pewien, kiedy zobaczyłem, bo odwróciłem na chwilę głowę, nie? Kiedy podniosłem głowę, zobaczyłem, pędziłem ponad stówą grubo i, i, i przede mną na drogę wyjechał mi ciągnik, czyli no nie byłem w stanie nic, nawet nacisnąć hamulca. I z całym impetem, za przeproszeniem, wyjebałem w to ustrojstwo. I wyszedłem cało. No ja, ja mam jakiegoś takiego dobrego anioła stróża, który od dziecka, że tak powiem, łazi za mną i, i nie pozwala mi zginąć. A powinienem z dziesięć razy. Naprawdę opera, opresje takie, z takich dzikich opresji wychodziłem, że, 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 że no dosłownie do, to daje do myślenia, nie? Dlaczego ten człowiek jest tak chroniony, kurczowo trzymany przy życiu? Najwyraźniej musi mieć coś do, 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 coś ważnego do zrobienia w tym życiu, nie? No właśnie, w tym istnieniu. I tu jest taki czterowiersz, patrzcie, jak mówiłem, pokojowy. I on dokładnie o tym mówi. I on mówi, że jest tu moja rola ważna, nie? No, przeczytajmy go. Jesień zobaczy spożytkowanie sił Zachodu. No, jesień właśnie minęła, kończy właśnie niedawno.
Wojenka trwa, Zachód się tam angażuje na całego, już widzimy teraz to już w ogóle całkiem mu szajba odbija, że tak powiem. Że ta, ta pchła ukraińska pokona ruska, nie? No właśnie, czekaj tatka latka. Które na lądzie i morzu dzierżyć władzę będą. No fakt, że Amerykańcy się szarogęszą po całym świecie, zwłaszcza na morzu. I teraz tu jest dobre. Nie doczeka jednak nikt upadku potęgi Azji, czyli ruskich, no Chin, dopóki siedem odwrócone nie podniesie wysoko berła. No, rozumiecie coś z tego? Co to znaczy siedem odwrócone nie podniesie wysoko berła? No musimy przeczytać, tu akurat widzę wystaje e, inny czterowiersz, tu nie mam jego numeru. E, znaczy centurii ten gdzieś zagubiłem, ale e, posłuchajcie, jak on brzmi. E, zobaczcie może sobie sami. Rok wielkiego siódmego numeru obrócony, czyli sto osiemdziesiąt stopni, czyli tam macie siedem obrócone. Pojawi się w czasie igrzysk Hekatomby. Hekatomba, no to jest coś strasznego, nie? To pochodzi z, z tego, że jak Igrzyska Olimpijskie, to przed igrzyskami zabijano sto wołów, a sto to jest heka, nie? Czyli taka, no, straszna rzeźnia, powiedzmy. Pojawi się w czasie igrzysk Hekatomby, a tu zgubiłem, widzę, blisko końca wielkiego tysiąclecia. No, dwa tysiące, nie? Aż się prosi. I tu jest najlepsze. Kiedy zmarli, będą wstawać z grobów. No, mówiłem wam ten wypadek, nie? No, to jakbym zmarł, gdyż mówię, no, powinienem, powinienem zginąć. No, każdy normalny człowiek by zginął, a ja wyszedłem bez szwanku z tego. No, prawie, prawie. Czyli wstałem z grobu, nie? No, tak symbolicznie, nie? I powiecie, no jak ty, facet jeden, możesz mieć ten, możesz mieć, no, śmiesz w ogóle wysuwać takie wnioski, nie? Że ty masz jakiś udział, że ty masz zaprowadzić może pokój, że, że, że cholera wie co jeszcze, nie? No chodzi właśnie o to, kochani, że yy, dałem wam się poznać jako człowiek dziwny, bardzo dziwny, mający dziwne takie te mm, różne dziwne, noż kuźwa, zapomniałem, no miałem to przygotować i znowu zgubiłem, no ciągle coś gubię. Ciągle pada. No właśnie trochę popadało dzisiaj, bo dawno nie padało. Kurczę, no mam tu taki tekst, szlak by trafił, gdzieś ciepnąłem. Chodzi, że słynna mm, przepowiednia opata Reszki, dobrze mówię, dobrze mówię, o, siedem, o królach polskich, o siedemnastu, że siedemnasty jest to ostatni.
I on właśnie, gdzieś tu mam przedruk z jakiejś książki i tam pod spodem jest, jest powiedziane, że po tysiąc, kiedy po tysiąc siedem zagrozi. Zagrozi, rozumiecie? Zagrozi. No, czy ja wam nie grożę? No przecież wiecie, że wam grożę, nie? No, grożę wam, że będzie strasznie niedobrze, jeżeli się nie opamiętacie, jeżeli świat się nie opamięta. No i tam jeszcze jest mowa, że właśnie yy, bez cudzych pieniędzy urośnie i wzmocni się Polska, że tam Francja się zadziwi wtedy bardzo. No, a tu macie taki wcześniej dziewiąty, jakiś persaż, nie wiem co to, jakaś inna forma. dziewięć czterdzieści cztery osiemdziesiąt osiem. Po pięciuset kraj Jagiellonów powstanie z kolan, zastąpi na wschodzie wielkiego Rusa. Czyli chodzi o pięćset lat, jak on przepowiadał, nie? No, tysiąc pięćset trzy się urodził, nie? Więc, czyli dwa tysiące wychodzi, nie? dwa tysiące trzeci. Dokładnie kiedy byłem pierwszy raz w Wylatowie, no, także to dokładnie pięćset lat. Zastąpi na wschodzie wielkiego Rusa. Razem z Francją w Wielkim Przymierzu. Po trzeciej wojnie rządzić będą Europą. No, nie tylko ja twierdzę, że to jest trzecia wojna, nie? Taka na razie pełzająca, ale ona, jeżeli nic nie zrobimy, to ona wybuchnie, wybuchnie, bo no, w tej chwili właśnie Amerykanie mają dostarczyć i inne kraje dużo nowoczesnego uzbrojenia na Ukrainę, więc Ukraińcy zaczną napierdzielać Ruska jeszcze mocniej, a Rusek już jest na maksa wkurwiony, więc no, sięgnie po atomówki jak nic. No i się rozpęta piekło trzeciej wojny. Tu nie przypadkiem pojawił się rok dwa tysiące trzeci, bo jak mówiłem, byłem pierwszy raz w Wylatowie. Powiecie, no ale co to ma do rzeczy, facet? Co to ma do rzeczy? Kto w ogóle wie, co to jest Wylatowo, co to za mieścina, co to za dziura, nie? Przede wszystkim on Wylatowo leży na szlaku tak zwanym piastowskim, czyli między Poznaniem, blisko Gniezna, przy drodze numer piętnaście, no znaczy przecina ją. I chodzi o to, że nazwa Wylatowa bierze się z tego, że tam od, od setek lat z pól wylatowały, wylatywały takie kule, kule świecące, nie? Skądinąd wiadomo, że duchy, czyli zmarłe istoty, często pojawiają się właśnie jako takie kule latające, przeźroczyste, bardziej, mniej kolorowe.
I tam właśnie mnóstwo tego, mówię, od setek lat, więc tak jakby już tam było znakowane, że to jest ważna miejscowość. No i jak wiemy, w dwutysięcznym roku tam się zaczęły pokazywać te znaki na polach. Ja przez lekturę Nieznanego Świata Marka Rymuszki, który od razu powiedzmy też bardzo, bardzo charakterystycznie został naznaczony takim no czary mary, o których was ja tu zarzucam was mnóstwem takich, takich czarnomarnych i tu zaraz dostaniecie całą litanię, że wam w pięty pójdzie. No, że nie ma ściemy, po prostu nie ma ściemy. To są fakty, ja wam tu pokazuję fakty, ja tu nic nie zmyślam. Pamiętajcie, mówiłem wam, że ja mówię prawdę i tylko prawdę. Wyobraźcie sobie, że jestem na, że to jest przesłuchanie, spowiedź, no nie wiem, zeznanie albo raport sygnalisty, o może tak lepiej. Nosiłem listy, <laughs> nawet pasuje, nie? Sygnał, no i sygnalizuję wam, że, że zbliża się, no dosłownie koniec świata. Pamiętacie ten rysunek, nie? Związany z U F O, yy, obliczenie końca świa-, świ-, świata, koniec ery ryb, no dwutysięczny rok, więc to wszystko już mówiłem, na tym rysunku jest wszystko, nie? Mało tego, yy, skończyłem go w, w ostatnim kinie dwieście sześćdziesiąt kalendarza Majów. Także no, cokolwiek by nie mówić, to czary mary, nie? No i jak mówiłem, następnego dnia nad Szanghajem symbolicznie on został wykonany na niebie. Mało tego, jak w tym dwa tysiące trzecim roku jechałem właśnie do, do Wylatowa pierwszy raz, to on został niemalże w identycznej formie, no tylko uproszczonej, no bo to kręgi w zbożu. Ale były trzy jak te zrobione i, i tu jeszcze na dole coś było, już nie pamiętam. Gdzieś w Teksasie chyba, w Ameryce. Akurat w gazecie to się ukazało z szóstego na siódmego ten, szóstego lipca znaczy. A ja tam pojechałem wtedy, pierwszy raz byłem, czekajcie, no na moje urodziny, no więc musiałem jedenastego pojechać. No w nocy z jedenastego na dwunastego wylądowałem tam przy, przy, przy tym polu, gdzie te znaki, ale akurat w dwa tysiące trzecim roku znak się pojawił na, na innym polu i to jeszcze takim też znaczonym czary mary, bo to pole rodziny Małysza, tego od nart, więc o tym to nikt nie słyszał. A jeżeli ktoś słyszał, to nabierał wody w usta i nikt nawet nie zająknął się na ten temat. A przecież to takie szokujące, nie? Pamiętamy, Małysz był w dwutysięcznym roku dwudziesty ósmy i nagle w dwa tysiące pierwszym skoczył na pierwsze miejsce, nie? No już tam wam mówiłem, jakie to czary mary, że to Małysz urodzony w siedemdziesiątym siódmym roku. Znak powstał na siedemdziesiątą siódmą rocznicę urodzin mojego ojca, dwudziestego piątego czerwca dwadzieścia sześć, a, a, a ten, a dwa tysiące trzy. No i ja tam byłem kończąc siedem razy siedem lat swoich, bo dosłownie około dziesiątej, ja się tak mniej więcej chyba rodziłem ponoć.
I tam właśnie byłem na tym polu, akurat wszedłem i tam była ta, ta, ta ciotka Małysza i dwie jego kuzynki, no i tam im nawijałem o, o słynnym systemie opolnym, który według mnie jest, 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 no wypisz, wymaluj rajem, nie, no tu wam pokazuję. Gdzieś też znalazłem, że ten klan, klan, no sekta, czy jak to nazwać, odłam religijny, tak zwani Jehowi, u zarania swej, swej, znaczy powstania tej, tej, tego odłamu, dostali taką informację, że pierwociny raju na ziemi ukażą się w dwa tysiące trzecim roku. No, czary mary, nie? A ja właśnie wtedy tam tej, tej ciotce Małysza opowiadałem, jak zrobić, żeby był właśnie, no żeby jakby powrót do raju, no dosłownie. Chodzi o podejście do nowego urządzenia, no przestrojenia całego, jakby to powiedzieć, urbanizacji, architektury kraju. No, wielka, wielka zmiana. No ale Nostradamus napisał, no już tu nie będę szukał teraz, że nadejdzie zmiana bodaj najtrudniejsza, ale miasto i wieś na tym skorzysta. No bo ten sposób, yy, powiem krótko, burzy miasta i wsie. A dokładnie to yy, zagęszczenia właśnie takiej budowy, czyli miasta i wsie, yy, rozprasza równomiernie po całym kraju, gdzie każdy ma dostęp do, do wody, do lasu, do pola, do ogrodu. Wszystko ma jakby, yy, no, każdy ma kawałek ziemi, na którym się osiedla. No taka farma, no, no rodowa siedziba, no włości, czy jak tam powiedzieć, swój taki mały mini kraik, raik, o raik. I tam żyje jak przysłowiowy pączek w maśle, gdyż prawie nic nie musi się, no musi, znaczy no nie musi, no, no musi robić, bo to nie da się. Poza tym no coś trzeba robić, nie? Ale ma zdrową żywność, yy, znika przemysł, samochody, transport i tak dalej. No mnóstwo rzeczy, no tam szczegółowo dam, podrzucę filmik, na którym to mówiłem. Czyli mówię, dwa tysiące trzeci rok. Yy, I tu zacząłem, że ten, ten trafiłem się przez lekturę tego, tego Nieznanego Świata Marka Rymuszki. Chodzi o to, że pierwszy znak powstał dwudziestego drugiego lipca <clears throat> na polu numer sześćdziesiąt siedem na osiem. To wszystko są właśnie ważne, ważne informacje, bo wiemy, co się działo dwudziestego drugiego lipca czterdziestego czwartego roku. No, manifest P K W N, czyli jakby ta, ta Polska przedwojenna idzie w odstawkę, a powstaje tak zwana, no, tak zwana komuna, która tak naprawdę z komuną nie miała nic wspólnego, nie? No już po paru latach dosłownie, no po jedenastu latach, no bo to był czterdziesty piąty, no po dwunastu właściwie, w pięćdziesiątym szóstym roku już naród się zaczął buntować w Poznaniu, że nie chce takiej komuny. Idź precz, jak to mówią, no ale to zostało krwawo stłumione, nie?
I chodzi o to, że ten, ten właśnie, no, Marek Rymuszko zmarł dwudziestego drugiego lipca, dokładnie w dziewiętnastym roku, czyli po dziewiętnastu latach od tego właśnie pierwszego znaku. No, co by nie mówić, czary mary. A on tam właśnie najwięcej jakby, yy, najwięcej informacji tam wydobył i przekazał światu o, o Wylatowie właśnie, nie? Czyli widzimy czary mary, ale nikt tego nie skojarzył. No. Czytałem taki specjalny, mam gdzieś ten, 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 ten taki dodatek poświęcony jego, jego osobie i tam nikt nawet słówkiem się nie zająknął, że, że to jest właśnie tak, tak dziwnie zmarł po dziewiętnastu latach w rocznicę, nie? A to są właśnie czary mary, no, ta magia, o której mówię wam, że, że tak to się wszystko właśnie układa. No i chodzi o to, że mm, ta wojna, no chyba już co bardziej rozgarnięci są świadomi, że ona się nie skończy, przynajmniej nie tak szybko. A jeżeli, to właśnie rozwinięciem jej na cały świat, czyli totalną rozpierduchą, nie? Czyli odpaleniem atomówek i, i ten. No, są przepowiednie, które mówią, że wojna właśnie wybuchnie, będzie tak straszna i to wielu, wielu, z wielu źródeł przepowiedni, nawet w Biblii jest to napisane, nie? Że, że będzie wojna, że to musi się stać. Ale są przepowiednie, które mówią, że wojna aż ustanie z braku siły i środków, bo będą obie strony tak wymordowane. No weźcie teraz Ruski, ten już są w zasadzie w takim stanie. Ale to jest coś jak prekursor, nie? Bo to jak cały świat zacznie się za przeproszeniem napierdalać, no to też wypśtykają się wszystkie strony i, i będą leżeć i kwiczeć. Ta wojna ma się stać w końcu religijna, czyli wierzących z niewierzącymi. I w końcu przyleci z nieba meteoryt, który pierdolnie w to całe towarzystwo, żeby dobić ty, tych zawziętych, tępych ludzi, no czyli was. Tak jak tych dwóch, te dwie nacje, no ale tak szczerze mówiąc to yy, tych dwóch debili właśnie, yy, no, którzy rządzą tymi krajami, yy, dyrygują, znaczy to oni się upierają jak te osły i każą yy, swoim poddanym iść i walczyć, nie? Podczas kiedy zwykli ludzie, yy, no, <laughs> ponieważ nikt tego nie, nie, nie bada, nie pyta, nie? Zwykli ludzie yy, muszą codziennie się budzić i, i mówić, kurwa, no co, co tu się dzieje, nie? Co za debil zaczął tę wojnę i, i kiedy to on chce skończyć, bo ja chcę spokojnie żyć. Kurwa, po prostu spokojnie chcemy żyć. Tak mówią Ruski i Ukraińcy, no w końcu Słowianie, nie? No właśnie.
No właśnie, ale to jest góra, góra. Góra zawsze, wszelkie konflikty zaczynają się od góry. Ryba śmierdzi od głowy, no. No, głowy państw, królowie, no, pierwsza wojna weźcie, no, trzech kuzynów i zaczęli się napierdalać. No, druga, yy, no, jak historia, no, jak świat światem, to elity zawsze rządzący, królowie, yy, Napoleon przecież też, no, no, no kazał i to szli i tłukli, nie? Czyli zawsze ta wierchuszka jest winna, nie? Bo to jest nadmiar władzy. Jak powiedziałem, nadmiar władzy jest szkodliwy, nadmiar pieniądza tak samo. Po prostu odbija wtedy szajba, no. No ale to inny temat, nie będziemy mówić. To filmik się kończy, więc zaraz damy jakieś fakty, żebyś dotarło do was, dlaczego, dlaczego Wylatowo i ja.